Dobrze. Jak tam przed lotem?
W porządku.
Kondycja jest?
Nie wiem, zobaczymy.
Tak jak teraz? No tak spokojnie. Zauważył wcześniej, yy, kosz mały, duży, dla, dla różnych różnie, dla, dla Państwa myślę, że będzie wystarczająco. Też będą zwisały linki. Za chwilę. Czerwona, czarna, biała. Linek też nie dotykamy, nie? I to są takie dwie
Najważniejsze zasady.
najważniejsze zasady. Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o ręce, to staramy się do lądowania, już mówię. Wiesz, proszę tylko tu nie stawać nogą.
Okej.
I to trochę jak nasz stół, prawie że stegujemy. No ale skoczyła pani jak gazela po prostu.
A, moja droga.
No.
Pokazać tutaj mogę?
Pani jest gościem, także spokojnie.
Nie!
I są na pokładzie.
No to
No,
Jak się Państwo czujecie przed
no,
Bardzo dobrze.
lotem?
dreszczyk emocji i niepokoju,
Towarzyszy, tak?
Tak.
Lekki?
ale czuję już adrenalinkę.
No to świetnie, bo o to chodzi.
No pięknie. Wystartowaliśmy.
No jesteśmy w powietrzu.
Tak, właśnie.
Ja cię.
Normalnie lecimy. Jak tam, kochanie, pierwsze wrażenia? Proszę parę słów do mikrofonu.
Teraz się proszę cieszyć tu.
Nic nie mówię, bo się boję. <laughs>
<laughs>
Bo nie lubię latać.
Nie?
Nie, nie.
To pani to lubi.
Prze... Przeżywam strasznie samoloty, nie?
Mhm.
To dla mnie to jest porażka.
No ale tu jest chyba spoko.
To tak.
Tu, tu, tu. Lecimy. No nie ma nic piękniejszego, jak otworzyć szampana w balonie.
W balonie. Hello.
Jak tam się leci?
Bardzo dobrze, bo blisko ziemi.
No i jak tam, kochanie?
Na ziemi to najważniejsze.
Panie, całą noc wam mówią.
Nie ma jak to na ziemi.
Tak.
Dotarło do mojej głowy,
Że
Tak, od, odwróć się, będziemy mieli czaszę.
Całą nogę, zobacz to, zobacz to.
jak trzymałem ten
To jest,
O, tam leży
balon.
to jest czarny, to, to czarne wszystko.
nasza czasza.
nasz pojazd
I dopiero poczułem, jak mi wlało to.
Nasz, nasz pojazd.
przy, przy ziemi
Mówię, ty, coś na liściku? To, to, to woda, myślę się.
Udało się.
przyglebił.
Mówię, ło, to szampan, patrzę, wylewać, nie?
No trochę przyglebiliśmy, ale trudno.
Trzymam ten balon.
Nie wychodzimy z domciu.
I łobudu!
Przyziemnienie było o takie, tu z kosza się wyczołgaliśmy.
Ostro.
<laughs> A ostre było. No ale na tym to polega. A teraz jest składanie balonu. A długi jest gdzieś na trzydzieści metrów.
No.
Już balon jest zwinięty.
To odepniemy, nie?
I zaraz będzie składany.
A ile waży?
dwieście kilo.
O!
Ponad. No już mówiłem, lżejszy od powietrza.
Teraz chrzest.
Czym?
Mogę cię prosić tą wodę z wodą?
Pływą?
No i teraz będzie.
Zabiorę ładne te, te okulary, bardzo ładne zresztą, bardzo mi się podobają. Tu je kładę na razie na...
Dziękuję.
O!
Maseczkę ściągnij, żeby było widać cię trochę.
<laughs> Że to ja.
Że to ty.
No to tak, żeby nie było tak łatwo, to tak, dzięki ogniowi się unosiliśmy. O! Ale gdyby tego ognia było za dużo, to że...
O, o Jezu!
O! No i najważniejsze, ta matka ziemia. Także dzisiaj włoski do mycia będą.
Tak.
Ta matka ziemia, żeby nas zaw zaw zawsze tak mięciutko przyjmowała.
Środa popielcowa.
No i od każdego, kto leciał i przeszedł chrzest, e, będzie pani miała takie nasze podziękowanie.
Aha.
O!
Au! Au!
Paweł, szybko!
Bo ja już schodzę!
Szybko!
Szybko, szybko, szybko!
Szybko, popali się!
Nie!
No, to ja
Jest?
Gratuluję to ode mnie.
już jest, to ja już jestem.
Gratulacje. Ty już jesteś, jesteś...
Ale ma pani lepiej, bo druga osoba będzie miała o jedno więcej.
O jedno klepnięcie
Tak?
Bo pani już jest po.
więcej, bo pani już może.
Aha, albo ja będę!
Aha.
Dlatego, dlatego właśnie miała pani trochę łatwiej. Chodź szybko, blisko z tą wodą i szybko tempo będzie parzyć.
Nie wszystkie spaliłem. No mało. Trochę przypaliło. To jest na, to jest na porost.
I od każdego, kto leciał i przeszedł chrzest, także pani też może już teraz. A co? I za to wszystko tutaj. A! No i gratulujemy. No i już po bólu.
Dzięki.
Nie no, chrzest to podstawa.
Dziękujemy.
Tak.
Dzięki.
Teraz jesteście Państwo aeronautami.
Aha.
A ja tu, tu masz dla pani Ewy na pamiątkę.
O,
Nie?
Tak, żeby nie zapomnieć o tym locie. Dla pana Jana.
No na pewno, na pewno nie zapomnimy.
Dla pana Jana.
proszę tutaj wierzyć do orderów.
O, order uśmiechu.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Proszę
A po autograf zgłosić
<laughs>
certyfikat, moja droga.
się oto do tego pana.
Nie ma lipy. Dzięki serdeczne.
Tak, już się zgłaszamy.
Proszę.
Proszę.
Podpis pilota, no.
O,
Tak.
Nie, jest.
o.
No.
<laughs>
To się podpisze, a co?
Proszę bardzo.
Co mam się nie podpisać?
To jeszcze raz ode mnie gratulacje.
Dziękuję, dzięki bardzo.
Nie było.
Dziękuję ślicznie.
Super, było
Było super,
<laughs>
strasznie miło.
tak, nam
Warto
Nam też.
też.
zachować, przyszły mistrz Polski jest na dobrej drodze.
Tak.
A może i nie tylko.
A tak.
Może i nie tylko.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Staramy się robić co w naszej mocy.
Tak.
I Arson.
No dawaj! Dobra! Stój!
Koniec.
Koniec.